No dzień dobry. Jesteśmy w Niemczech, wybieramy właśnie łąki kwietne, zagony kwietne, bo nazwy, jak się okazuje, mogą być różne i różne zastosowania, różne mieszanki mogą być tych ziół i kwiatów do naszych ogrodów czy przestrzeni miejskich zieleni. Zaczniemy od typowego trawnika. Może wyglądać tak. I takich trawników mamy bardzo dużo. Mamy 99,9 takich trawników. Jest to monokultura. Wszystkie chwasty wypryskane, tak wertykulowane dwa razy w roku, nawóz co chwilę, tak? I wygląda to tak cały rok. Jeżeli mamy, moja propozycja teraz, jeżeli mamy duży teren, tak jak moje rancho, tak? Już pokazałem Wam na spacerze, że coś z tym tematem robię. Możemy zrobić łąkę taką, czyli coś, co kosimy raz do roku. Jak już wszystko przekwitnie. Tu jest taka faza już połowa sierpnia, że już mało co kwitnie, ale jednak tych kwiatów jest. Tu są głównie kwiatki dla pszczółek, czyli różne lucerny, koniczynki, szarłaty i no różne, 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 różne stworzenia. Będziecie kupować, to tam cała mieszanka jest wymieniona. I jest tu trawa, jest krwawnik. I tak to może wyglądać. Jest nie za duże, jak widać, do kolan. Tak? I całe lato kwitnie. Dosłownie całe lato. Możemy to skosić na koniec września, zostawić. Wysieją się te wszystkie roślinki i na drugi rok część z nich rośnie z nowych nasion, część z nich odbija z korzenia jako bylina. Czyli mamy duży teren w mieście, jakąś potężną skarpę czy przy autostradzie siejemy taką sobie łąkę. Często mamy działki nad jeziorami, tak? I można taką trwałą łąkę wielokwiatową sobie wysiać. Tu już mamy łączkę bardziej zdobną. Już bym powiedział, że taki zagon kwiatowy. Słuchajcie, jest tu mieszanka kwiatów typowo dla pszczółek. Są tu chabry, są nagietki, są jakieś goździki, jest jakaś koniczynka, jest dużo, dużo, dużo różnych kwiatków. Jak widać, Michalina, pokaż krajobraz, tych propozycji mieszanek jest bardzo dużo. Jedne ustawione są na piękne kwiaty, tak jak tu masa cyni z koprem.
Tak? A tu jest masa chabrów. Tu mamy z kolei wiele wielkokwiatowych kosmosów. Też z nagietkiem, też z chabrami, ale przewaga jest kosmosów. Kosmos kwitnie cały czas, całe lato. I teraz tak. Kupujemy taką mieszankę. Szykujemy ziemię jeszcze lepiej niż pod trawnik, czyli musimy to już zrobić jesienią. Szykujemy taki nasz zagonik czy łączkę. Ja bym proponował, bo teraz, no tak mówicie, ale trawnik też potrzebny, bo dzieci, bo wnuki muszą się gdzieś wybiegać. Słuchajcie, macie duże grządki gdzieś tam naokoło swojej działeczki czy ogrodu i są tam różne płożaki, i są tam tuje, i są tam świerki, i są jodły. Ja proponuję chociażby dla tych, którzy zakładają swój ogródek albo bardzo mają dużo płożaków, wykarczujmy je razem z tą rdzą gruszy, tak? I na tych właśnie grządkach, bez tej agrotkaniny, posiejmy sobie taki zestaw kwiatów. Czyli ziemię zaczynamy szykować już jesienią. Przekopiemy ją raz, wygrabimy, podlejemy, wzejdą chwasty, zniszczymy je, znowu wyplewimy, znowu coś nam wyrośnie, jakieś chwasty, tak ze 3 razy jesienią, żeby te chwaściory wyrosły. Możemy dodać jeszcze w trakcie tych zabiegów naszego kompostu, złożyć go cały, żeby te kwiaty nam rosły cały czas. I dopiero na wiosnę, gdy temperatura odpowiednia, a będzie to pisało na opakowaniu, czyli nie wcześniej niż połowa kwietnia, siejemy, nie przekraczając zalecanych dawek w gramach na metr kwadratowy, takie nasze roślinki. Możemy to zrobić w rządkach, możemy to zrobić rzutowo i najlepiej będzie rzutowo, bo one się wtedy najlepiej wymieszają. Siejemy taki zestaw proponowanych kwiatów. Na opakowaniu widać, które mają dominować i wybieramy, które nam się podobają. Siejemy. Takiej łączki nie trzeba już pielić. O ile żeśmy dobrze przyszykowali podłoże jesienią, to posiane kwiatki wiosną nie trzeba pielić. Tu są takie gatunki, że tak szybko wystartują, że nawet są w stanie zarosnąć komosę, gdyż ona też nie lubi dużej konkurencji, a jak się trafi nam jakiś większy chwast jeden, to po prostu możemy go wyrwać. I zostawiając na grządce jakieś dwie tujki, jeden świerczek, tak, hortensje, między nimi, bez tej kory, bez tej włókniny, możemy resztę obsiać Taką fajną łąką kwietną. Cieszyć się będą nasze wnuki. Cieszyć się będą owady. Zerkać zazdrośnie będą sąsiady. Tak? Słuchajcie, tu jest taka propozycja. Słuchajcie, znowu miodna łąka, facelia, chabry, a dla nas koper, bo my jesteśmy łasi na koper, lubimy ten zapach i dajemy go do ogórków. Tak, czyli może to być jeszcze użyteczne. Jak widzicie, ten zestaw jest trochę większy, może na większą działkę. I słuchajcie, latem nie ma z tym zupełnie kłopotu. To sobie rośnie, czyli przyjeżdżamy na działkę, żadnego pielenia, prawie zero podlewania. Tak? Można nawet tą linię kroplującą zastosować i będzie to nam pięknie rosło. Motylki będą latały, pszczółki będą bzyczały. Tak, Michalina? Tu, jak ktoś lubi, duży zestaw na łąkę czy na rabatę, czy zamiast trawnika. Jest wiele osób, które by nie chciało trawnika, by chciało mieć po prostu na swojej działce kwiaty. Robi taką nagą ścieżkę, tak między takimi zagonami wysianymi, niepikowanymi, nie produkujemy rozsady, nie sadzimy, nie przesadzamy, tylko siejemy i mamy na całe lato około 3 miesięcy taką ozdobę. Gdy przyjdzie jesień, tak jak na tej grządce, która była zrobiona typowo z wiosennych roślin, czyli przychodzi jesień, nasza łąka zaczyna wyglądać tak. Kosimy ją, zostawiamy w miejscu skoszenia, żeby większość tych kwiatków się wysiała. Tak, sprzątamy to dopiero na wiosnę i większość z nich nam powschodzi. Możemy zrobić dosiewkę, na przykład z 1/3 łąki, która nam się w tym roku bardziej będzie podobała, czyli lekko tymi grabełkami z takimi bolcami zruszymy tą glebę, zrobimy dosieweczkę. Może w tym roku następnym takiej mieszanki, plus te kwiaty, które rosły tu na tej zagonie wiosennym, plus ten zagon jesienny i będziemy nam mieli łączkę jeszcze bardziej zdobną cały sezon. Tu jest typowo zestaw taki leczniczy z nagietkiem na czele, z mijowcem. Możemy dobrać sobie taką mieszankę, która będzie zdrowa. Tu możemy ustawić się szczególnie na kwiaty. Zobaczcie. Jest tego cała masa. Kolorów ogrom. I to do pierwszych dni listopada tak będzie wyglądało.
Możecie zebrać sobie sami nasiona z tych kwiatków, które tu występują i zrobić własną mieszankę. Możemy tą swoją łączkę posiać zupełnie od nowa, na wiosnę. Albo raz na 3 lata ją odnowić zupełnie, czyli likwidujemy wszystko. Doprowadzamy, tak jak przed pierwszym założeniem, 3 razy uprawa, żeby wszystko wykiełkowało i dopiero wiosną siew. No zobacz, Michalina, no nie mogę skończyć. Nie mogę skończyć. Następne grządki, które będę zakładał na ranczu, albo tereny, gdzie jeszcze nie ma trawy, gdzie będę kopał stawy, gdzie będę rozrzucał ziemię, robię takie łąki kwietne. Takie rabaty kwietne, w których nie trzeba siedzieć, w których nie trzeba pikować, pielić i zbytnio podlewać. To tu po prostu rośnie. O, jeszcze dojdziemy, Michalina, do tego zestawu.
Typowo dla pszczół, tak?
Typowo dla kwiaciarzy, którzy uwielbiają turki. Na przykład turki z nagietkiem. Już mamy super łąkę kwietną. Tam mamy ogórecznik typowo dla pszczół z chabrami. Tam jeszcze jeden zestaw miododajny, tam następny zestaw miododajny, tam. Zobacz, jaki piękny zagon, jak działka ma tak ze 3000 metrów, nie? I zamiast pół hektara trawy, tak? To mamy 25 arów trawy i 25 arów takich łąk kwietnych. I jest po prostu bosko. Do zobaczenia w sklepie.